Cześć, witajcie na kanale rizzer w kolejnym odcinku unboxingów i recenzji. Dzisiaj mam dla Was do pokazania bardzo ciekawy produkt. Poprosiłem Logitech specjalnie o tą klawiaturę, żeby Wam ją pokazać. Jest to kompaktowy model klawiatury G915, czyli wersja TKL, która jest pozbawiona klawiatury numerycznej. Klawiatura jest najmniejszą klawiaturką, jaką kiedykolwiek widziałem i pod względem szerokości, ale również pod względem jej grubości jest naprawdę niesamowicie cienka, zajmuje bardzo mało miejsca na biurku i powiem Wam, że też sprawuje się bardzo dobrze. Mam ją już od około tygodnia, ale na pewno sporo rzeczy mogę Wam powiedzieć, chociaż oczywiście nie wszystko, bo tego typu klawiatury trzeba przetestować na pewno dużo dłużej, ze względu na to, że jest to klawiatura bezprzewodowa i dzisiaj zajmiemy się jej omawianiem. Zapraszam Was do oglądania. Zacznijmy od najistotniejszych informacji. Jest to klawiatura przeznaczona do gamingu, mimo swojego bardzo eleganckiego, można powiedzieć szykownego wyglądu. Kosztuje ona aż 1000 zł, ze względu na to, że posiada tutaj kilka naprawdę ciekawych rozwiązań. To jest bardzo dużo, szczególnie na nasz polski rynek. Zdaję sobie sprawę, że naprawdę niewiele osób w Polsce może sobie pozwolić na klawiaturę za tyle pieniędzy i no, przekonacie się sami, czy warto tyle zapłacić za sprzęt codziennego użytku. Zacznijmy może od jej budowy, konstrukcji. Jest to klawiatura, która jest właśnie pomniejszona o tą część klawiatury numerycznej, dzięki czemu zyskujemy na biurku dużo więcej miejsca. Jest też bardzo cieniutka. Ta obudowa jest totalnie minimalistyczna, mimo dużego akumulatora, który w środku się znajduje, ale również przełączniki, również keycapy są bardzo niskie. Mamy tutaj takie same, powiedzmy, jak w laptopach, czyli nie są to już wysokie klawisze, dzięki czemu ta klawiatura sprawia wrażenie jeszcze dużo, dużo, dużo mniejszej. A jej konstrukcja to szczotkowane aluminium na górze, które znajduje się tutaj na całej wielkości klawiatury, ale niestety już nie pod spodem. Pod spodem już mamy taki zwykły czarny plastik, chociaż jest to plastik taki wzmocniony, dzięki czemu będzie, myślę, ta klawiatura bardziej wytrzymała. Klawiatura jest bardzo lekka, dzięki czemu jeżeli na przykład będziemy chcieli sobie ją używać na kolanach, to nie będziemy tego odczuwać. Możemy ją bardzo łatwo wszędzie przenieść. Klawiatura, tak jak powiedziałem, jest bardzo cienka, posiada niski profil, ale również posiada dwie pary nóżek, żebyśmy sobie mogli dostosować to do naszych potrzeb. W klawiaturze nie ma podkładki, ale jest ona zbędna. Jeżeli sobie położymy tą klawiaturę na biurku, to pisząc na niej zobaczymy, że jeżeli przystawiamy dłonie, to nasze nadgarstki i tak są w powietrzu wyżej niż sama klawiatura jest. Także gdyby ta podkładka tutaj była, to i tak nasze dłonie nasze nadgarstki by się na niej nie opierały. I te wszystkie elementy sprawiają nam wrażenie naprawdę bardzo eleganckiego, bardzo ładnego, kompaktowego produktu, który będzie sprawował się dobrze nie tylko przy biurku gamerskim, ale również w biurze, w pracy, no bo jest to produkt naprawdę wyglądający niesamowicie. Aż dziwne, że jest to klawiatura dedykowana dla graczy. No to dlaczego ta klawiatura jest taka wyjątkowa oprócz tej konstrukcji? No jest to przede wszystkim to, że jest bezprzewodowa, posiada technologię Lightspeed, którą również Logitech używa w swoich innych produktach, na przykład w tej myszy, którą też już Wam kiedyś pokazywałem. Jest to technologia niezawodna. Jeżeli chodzi o bezprzewodowość, nie ma tutaj żadnego opóźnienia na klawiaturze ani na myszce. Nie ma, nic takiego nie odczułem, żeby tutaj było jakieś opóźnienie. Oprócz tej technologii Lightspeed, klawiatura posiada również technologię Bluetooth, dzięki czemu możemy się łączyć z urządzeniami bezprzewodowo, na przykład z laptopem możemy się w ten sposób połączyć. I technologia Lightspeed działa po prostu przez podłączenie USB do komputera, a Bluetooth możemy po prostu połączyć z urządzeniem, które to ma. Ale perfekcyjna bezprzewodowość to nie tylko to, że nie mamy opóźnienia, ale również to, że mamy tutaj w tej klawiaturze wbudowany bardzo mocny akumulator, dzięki czemu tą klawiaturę będziemy jak najrzadziej ładować. W pełnym podświetleniu klawiatura wytrzymuje 40 godzin, czyli jeżeli jesteście takim przeciętnym graczem, myślę, że gracie ze 3 godziny powiedzmy dziennie maksymalnie, to możecie naprawdę sporo czasu bez ładowania na tej klawiaturze spędzić. Jeżeli używacie jej do pracy, do grania, jednocześnie właśnie przy kilku różnych funkcjach, no to 4 dni spokojnie sobie na niej podziałacie bez ładowania. Ale jeżeli wyłączycie podświetlenie, to ta klawiatura będzie u Was działała naprawdę dużo, dużo dłużej, bo po prostu cała moc akumulatora jest zużywana przez oświetlenie. Klawiaturę możemy doładować sobie w każdym momencie, dzięki temu, że posiadamy, jeżeli zainstalujecie też aplikację G-Hub, w której możecie wszystkie swoje Logitechowe urządzenia zmieścić, tam możecie je kustomizować, to również możecie też mieć, macie też podgląd na baterię, czyli możecie sprawdzić aktualny poziom naładowania waszej baterii. Mamy też taką diodę na klawiaturze, która pokazuje nam, czy klawiatura jest w pełni naładowana, czy nie, czy już powiedzmy ta bateria się kończy. Tutaj jest to ustawione na to, że powyżej 15% lampka się świeci na zielono, poniżej 15% zaczyna się świecić na czerwono. Klawiatura posiada też specjalny przycisk włączania i wyłączania z tyłu obudowy, dzięki czemu możemy zaoszczędzić tą baterię, tak? Wyłączamy sobie tą klawiaturę jednym przesunięciem przycisku i tutaj bardzo ważna informacja, jeżeli ją wyłączycie, będziecie chcieli ją włączyć ponownie, ona się nie musi nie wiadomo ile łączyć. Naciskacie przycisk, od razu możecie pisać. Ta klawiatura od razu będzie działała. Teraz pomówmy sobie o klawiszach, o przyciskach i tutaj jeżeli chodzi o konstrukcję klawiatury, no to bardzo dobrze, że Przyciski są na zewnątrz klawiatury, tak? Czyli one nie są w środku wbudowane, dzięki czemu będzie nam się ją łatwo czyściło, tylko są na zewnątrz, wszystko jest widoczne, wszystko jest przejrzyste i mamy do tych klawiszy bardzo dobry dostęp. W mojej klawiaturze są przełączniki GL Clicky, są jeszcze sprężynowe. Macie trzy opcje do wyboru, które byście przełączniki chcieli. Jeżeli chodzi o te moje, jestem bardzo z nich zadowolony. Na klawiaturze pisze się po prostu genialnie. Dawno już nie miałem klawiatury, na której mi się tak dobrze by pisało. Myślę, że na innych przełącznikach już tak dobrze by nie było. Jeżeli chodzi o pisanie, to jestem mega zadowolony, naprawdę. Ten odgłos tych klawiszy jest świetny, zresztą posłuchajcie. Ale w graniu klawiatura też również bardzo dobrze się sprawdza. Mamy odczuwalne te kliknięcia, słyszymy zresztą, jak przyciskamy na klawiaturze. Nie jest też ona zbytnio głośna. Myślę, że nie powinna przeszkadzać dla osób, które razem z Wami mieszkają. I oczywiście jest to klawiatura mechaniczna, dzięki czemu lepiej po prostu działa, lepiej ona będzie funkcjonowała. Tak jak powiedziałem na początku, keycapy są bardzo małe, cieniutkie. W zasadzie takie właśnie jak są montowane na przykład w laptopach. Są bardzo wrażliwe na kliknięcia, ale też niestety są wrażliwe pod względem swojej konstrukcji. No tutaj trzeba przyznać, że jeżeli nie będziecie odpowiednio delikatnie ich zdejmować, chociaż nie wiem, czy jest taka potrzeba, żeby je zdejmować, to bardzo łatwo je uszkodzić, ponieważ posiadają takie małe haczyki, które się łączą razem z przełącznikami. A to dlatego, że po prostu one są cienkie. Jeżeli mamy takie grubsze klawisze, no to one mają tam wbudowane takie wyżłobienie, które się po prostu wkłada. A tutaj jakby musimy o te dwa haczyki zaczepić przełącznik. Tutaj w jednej z recenzji, które widziałem o tej klawiaturze, jedna z osób się wypowiadała, że same przyciski mogłyby być lepiej wykonane, że są z słabego rodzaju plastiku. Ja tutaj czegoś takiego nie odczuwam. Muszę przyznać, że klawisze wyglądają ładnie, ale faktycznie muszę przyznać, że jeżeli chodzi o zbieranie brudu, to brud na nich zbiera się dużo, tego brudu zbiera się po prostu więcej niż na takich przełącznikach, na takich przyciskach satynowych, które na przykład są w klawiaturze Logitech G513 Carbon. Mamy dużo tutaj również klawiszy funkcyjnych, o czym warto zaznaczyć. Mamy przycisk do łączenia się z tymi technologiami, czyli Lightspeed Bluetooth, mamy przycisk gamingowy, który możemy sobie zaznaczyć w G-Hubie, że chcemy, żeby wciskając ten przycisk, żeby on nam wyłączył inne przyciski, na przykład klawisz Windows, który często nam może przeszkadzać w grze, żeby nie wychodzić do pulpitu, czy klawisz FN, czy różne inne klawisze. Możemy sobie to totalnie spersonalizować. Klawisz również od oświetlenia, dzięki któremu zmieniamy poziom oświetlenia naszej klawiatury, moc oświetlenia. Oprócz tego przyciski multimedialne do filmów, do seriali, do muzyki, czyli pauza, play, przełączanie piosenek, wyłączenie głośności totalne. I to, co jest najważniejsze dla mnie, najlepsze w klawiaturach, to rolka od głośności. Uwielbiam tą rolkę, polecam Wam szukanie klawiatury tylko z rolkami. Dużo łatwiej jest sobie na klawiaturze tą rolką ściszać, zgłaśniać niż z głośników czy z poziomu komputera. I słyszałem tutaj opinię, że ta rolka dla kogoś działa niedobrze. Moim zdaniem sprawuje się bardzo dobrze, tylko może trzeba jej po prostu nauczyć się używać. No i może faktycznie mógłby być troszeczkę większy opór na tej rolce, wtedy te przeskakiwanie o 2% głośności byłoby lepsze, bo tak to może troszeczkę faktycznie komuś jest za szybko ona chodzi po prostu, ale ogólnie sprawuje się bardzo dobrze. Mamy też przyciski do ustawiania sobie makry, do włączenia makra, które ustawimy sobie w G-Hubie, więc jeżeli to jest ważne dla niektórych osób, to również takie funkcje mimo tej kompaktowości tutaj znajdziecie. A jak już jesteśmy przy przyciskach, przełącznikach, no to trzeba powiedzieć sobie troszeczkę o podświetleniu, które tutaj ma bardzo dużo opcji. Przede wszystkim kolory są bardzo, nie wiem, mocne, głębokie. Jeżeli chodzi o ten wygląd podświetlenia, wygląda bardzo ładnie. To, czego mi troszeczkę może brakuje w podświetleniu, to to, żeby ono się odbijało na klawiaturę, ale to myślę, że kwestia gustu, wtedy może troszeczkę byłoby tego oświetlenia za dużo. Ale jeżeli chodzi o tryby podświetlenia, mamy tutaj tych trybów naprawdę bardzo dużo. Możemy sobie ustawić fale, nie fale, echo, czyli po wciśnięciu, że jeden przycisk się podświetla, efekt burzowy, czyli tak jakby jest klawiatura stale podświetlona, a co jakiś czas są jakby pioruny, także to fajnie wygląda. Tych opcji mamy tutaj naprawdę bardzo dużo, ale to, co ważniejsze, bo to już jest taki standard w dzisiejszych czasach, to to, że możemy sobie totalnie spersonalizować to oświetlenie jak chcemy i do każdej innej gry możemy mieć inne podświetlenie ustawione, czyli na przykład jeżeli gracie w LoLa, możecie sobie podświetlić, żebyście mieli Q, W, E, R podświetlone i na przykład 1, 2, 3 pod przedmioty. W innej grze na przykład będziecie grali już w jakiegoś FPS-a, to sobie WSAD podświetlacie, nie wiem, Shift, R i tak dalej i macie te klawisze podświetlone. Dodatkowo Z G-Huba możecie sobie pobrać od innych graczy ich ustawienia podświetlenia, jeżeli Wam się nie chce, właśnie spersonalizowane pod inne gry. Także tutaj tych opcji podświetlenia jest bardzo dużo i kolory są też bardzo ładnie wyglądające. Myślę, że takie podświetlenie dla każdego będzie już totalnie wystarczające. No i teraz kwestia czyszczenia klawiatury. Tak jak powiedziałem, na tych przyciskach trzeba będzie ją czyścić nieco dłużej, ale z kolei czyszczenie jest bardzo ładne. Właśnie przez to, że te klawisze są bardzo łatwe, szczególnie przez to właśnie, że klawisze są na zewnątrz, także mamy całkowity do nich dostęp, żeby klawiaturę wyczyścić, nie musimy zdejmować przycisków, które są właśnie bardzo wrażliwe. A czyszczenie nam ułatwi to właśnie, że mamy ten przyłącznik, przycisk wyłączenia klawiatury, czyli możemy sobie ją wyłączyć i normalnie ją czyścić, także wiecie, naciskamy wszystkie przyciski. W innych klawiaturach jest tak, że musimy ją odłączyć od komputera i później, żeby ją podłączyć, musimy czasami grzebać, mamy kiepski dostęp, poza tym po podłączeniu ona się jeszcze musi uruchomić, a tutaj po włączeniu przycisku od razu będzie działać, jeżeli coś musimy szybko zrobić. Także tutaj te czyszczenie jest znacznie łatwiejsze. No i klawiatura jest też kompaktowa, więc tego czyszczenia mamy mniej. Dużą zaletą tej klawiatury jest aplikacja G-Hub, o której Wam już wspominałem, w której możemy sobie totalnie wszystko spersonalizować. Fajnie, jeżeli mamy też inne urządzenia od Logitecha, bo tam po prostu wszystko w jednym miejscu się znajduje i powiem Wam, że personalizacja myszki, słuchawek, kamery, to wszystko bardzo, bardzo dobrze działa w tym G-Hubie i wychodzą co jakiś czas aktualizacje do G-Huba, które poprawiają jeszcze bardziej jej funkcjonalność. Duży minus tej klawiatury to jest to, że mamy klawiaturę elegancką, małą, kompaktową, bezprzewodową, przenośną, a w zestawie niestety brakuje pokrowca. Nie wiem, dlaczego tego pokrowca tutaj nie ma, po to, żeby ją bezpiecznie schować gdzieś do pokrowca, później do plecaka i ją łatwo przenosić. Tutaj nie wiem, o co chodzi. Zaoszczędzenie naprawdę niewielkiej kwoty przy tak dużej cenie klawiatury to tutaj jest jakaś pomyłka. Brakuje jakiegokolwiek innego gadżetu. Tak jak powiedziałem, podkładka pod nadgarstki tutaj jest nieprzydatna i ona by w niczym nam nie pomogła, raczej bardziej przeszkodziła. Ale na przykład jakieś narzędzie do wyjmowania przycisków byłoby naprawdę ułatwiające. Plusem z kolei jest też kabel, który łączymy sobie do komputera z naszym USB od Lightspeed, bo kabel jest w oplocie, ale jest bardzo cieniutki, bardzo giętki. Tak jak na przykład mam kabel od klawiatury 513, przepraszam, te cyfry już mi się strasznie tutaj mylą, no to ten kabel jest taki gruby, twardy, ciężko go gdziekolwiek, that's what she said, ciężko go gdziekolwiek tutaj ułożyć, ustawić tak, żeby dobrze działało. A tutaj w tej klawiaturze mamy taki kabelek, który możemy sobie fajnie tam dopasować, ułożyć, tak żeby go dobrze schować, żeby nam w niczym nie przeszkadzał. Słuchajcie, podsumowując, klawiatura, myślę, że się chyba wszyscy zgodzicie, że klawiatura wygląda naprawdę niesamowicie. Jest, zobaczcie, malutka, jest bardzo lekka, kompaktowa, na biurku wygląda świetnie, zajmuje naprawdę bardzo mało miejsca. Cenię sobie tą przestrzeń, którą dzięki tej klawiaturze zyskałem na biurku. No niestety są minusy, ta cena jest bardzo wysoka. 1000 zł za klawiaturę to jest bardzo dużo. Dla wielu osób 1000 zł oznacza kartę graficzną, prawda? A tutaj mamy tylko klawiaturę. Natomiast no, jest to produkt premium z tej wysokiej półki. Trzeba uzupełnić rynek tak, żeby dla każdego coś było, ale w tej cenie troszeczkę tutaj brakuje tego pokrowca, brakuje tego wykończenia szczotkowanego aluminium. Być może przyciski mogły być faktycznie satynowe, żeby ta powłoka przycisków była nieco mniej brudząca się. Natomiast zyskujemy tutaj bardzo dużo. Zyskujemy świetne podświetlenie, zyskujemy bardzo dobrą bezprzewodowość, bardzo dobry akumulator, na którym klawiatura będzie możliwość użytkowania jej bezprzewodowo przez aż 40 godzin z pełnym podświetleniem. To jest 40 godzin non-stop, prawda? Bardzo cieszę się, że na tej klawiaturze znalazły się również te przyciski multimedialne. To jest też dla mnie bardzo ważne, żeby nie naciskać przycisku FN i na przykład F9, żeby przełączyć piosenkę, tylko jeden przycisk przełączam. Pauza, jeden przycisk przełączam. No i ta rolka od głośności to jest coś, co najlepszego powstało w klawiaturach. To naprawdę wygląda świetnie. Sama technologia, zero opóźnień. Nie miałem jeszcze czegoś takiego, że przycisk, który nacisnąłem, się nie nacisnął albo musiałem na niego czekać. No i pisanie na tej klawiaturze to bajka, długie teksty, jeżeli będziecie pisać, to będzie Wam się naprawdę przyjemnie pisało. Same granie, no to tak jak powiedziałem, zero opóźnień, klawisze bardzo ładnie wchodzą, no i oczywiście największą zaletą jest kompaktowość. Myślę, że już niewiele osób korzysta z klawiatury numerycznej, chyba że pracujecie w sklepie, coś liczycie albo w rachunkowości, to wtedy ona się przydaje, a jeżeli nie, to ja już dawno nie używałem klawiatury numerycznej, więc fajnie zaoszczędzić sobie tą przestrzeń, no niestety kosztem pieniędzy. W dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Mam nadzieję, że recenzja Wam się podobała. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie. Ja sobie tą klawiaturę póki co, no chyba zostawię, jeszcze się zastanawiam. Jeszcze nie jestem pewny, ale raczej ją zostawiam na biurku, więc chętnie Wam odpowiem na pytania. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi. Będzie więcej recenzji na kanale i od Logitecha też pojawiały się tutaj produkty, za co dziękuję za dostarczenie tych produktów, żebym mógł Wam je pokazać. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, pozdrawiam, cześć.